Teatr Powszechny działa na wielu polach. Jesteśmy członkami sieci ogólnoeuropejskich sieci teatralnych. Występujemy często na festiwalach w różnych miastach w Polsce i za granicą, ale bardzo ważną częścią naszej pracy jest praca ze społecznością lokalną. Jesteśmy teatrem, który mieści się po prawej stronie Wisły, na Pradze. To jest dla nas bardzo ważne miejsce i bardzo ważne zobowiązania. Od lat współpracujemy z Fundacją Strefa WolnoSłowa, z fundacją, która posiada ogromne doświadczenie i ogromne również zasługi i efekty we współpracy z, ze społecznościami lokalnymi, z seniorami, z młodzieżą, również z migrantami, migrantkami. Współpracujemy od lat w ramach działań, które dzieją się w teatrze, przed teatrem, w różnych miejscach dzielnicy. Dramaturgie społeczne to nasz wspólny program, którego trzecia edycja dobiega końca w tym roku. To jest program, który jest dedykowany właśnie mieszkańcom, właśnie naszym sąsiadom, osobom, które nie są związane ze sztuką, a które w ramach działań naszych artystycznych współpracują z nami. Strefa WolnoSłowa przygotowała i razem z nami prowadzi te spotkania w różnych cyklach. Jest to Szkoła Dramaturgów Społecznych prowadzona przez Artura Pałygę, szkoła, w której uczestnicy rozmawiają o tekstach, piszą te teksty.
Znajdujemy się we wnętrzu płetwala błękitnego.
Ssak dzięki smukłej budowie doskonale przepływa przez chmury, zawieruchy, burze.
Międzypokoleniowy chór ruchowy prowadzony przez Łukasza Wójcickiego to jest znowu cykl, w którym seniorzy, seniorki działają właśnie w chórze ruchowym, dokonując różnych działań ruchowych, artystycznych.
Dramaturgie społeczne to między innymi Sound in Space Orchestra, działająca od wielu lat, tak naprawdę od początku naszej współpracy, czyli dwa tysiące szesnastego roku, orkiestra improwizowana pod batutą Raya Dicatiego. Co tydzień w poniedziałki wieczorem spotyka się grupa muzyków i muzyczek improwizujących zarówno na tradycyjnych instrumentach, jak i na instrumentach stworzonych przez siebie, zbudowanych w ramach warsztatów. Jest to taka przestrzeń do wolnej improwizacji muzycznej osób właśnie o różnym poziomie zaawansowania w muzykę, profesjonalistów, ale też amatorów muzyki. Orkiestra działa od, od wielu lat, od trzech lat właśnie tutaj pod, pod szyldem dramaturgii społecznych.
W tym roku również kontynuowaliśmy cykl cieszący się ogromną, ogromną popularnością Filozofia w ogrodzie, prowadzono przez Tomasza Stawiszyńskiego. Cykl, w którym rozmawiamy o filozofii, rozmawiamy o, o tym, co ważnego w filozofii.
Dramaturgie społeczne to taki projekt, który jest też międzypokoleniowy, dlatego zależało nam, żeby działania, którym, które prowadzimy, były skierowane do różnych grup wiekowych. Zrealizowaliśmy kilka działań dla najmłodszych. Pierwszym z nich była instalacja sensoryczno-dźwiękowa dla maluchów. Zapraszamy dzieci w wieku od szóstego miesiąca życia do trzech lat. To jest taka przestrzeń właśnie sensoryczno-dźwiękowa pod tytułem Las. Staramy się tutaj zaprosić dzieci do, do dotykania, do, do uruchamiania zmysłów.
W pamięci miało tylko, że długo leciało, a potem turlało się.
W ramach instalacji jest też mm, krótki spektakl, który wprowadza w tematykę lasu, świata w lesie, różnorodności, więc wydaje mi się, że jest to dobre uzupełnienie tej oferty, tych działań, które w ramach, w ramach projektu się dzieją w teatrze.
W tym roku również Paweł Mościcki prowadził specjalny program nazwany Skąd uchodzą? To był program dotyczący uchodźców, dotyczący migrantów. Odbyło się kilka spotkań. Cały ten obszar dotyczący uchodźstwa, dotyczący migracji, którym od lat się zajmujemy, którym od lat zajmuje się Teatr Powszechny i Strefa WolnoSłowa w tym roku ze względu na wojnę w Ukrainie, na, na cały problem uchodźczy, stał się niezwykle dla nas ważny.
Jednym z naszych wspólnych działań w ramach dramaturgii społecznych jest też Azyl Warszawa. Azyl Warszawa to jest taki projekt, który Strefa WolnoSłowa realizuje od początku swojego powstania, a o, właśnie od, od pięciu lat organizujemy go wspólnie z Teatrem Powszechnym. I to jest taka przestrzeń do wspólnej twórczości dla osób o różnym pochodzeniu kulturowym.
Teatry, teatry publiczne to są miejsca, gdzie ogląda się przedstawienia, gdzie przychodzi się zobaczyć spektakl, zobaczyć aktorów, zobaczyć inscenizację jakiegoś dzieła. Myślę, że od pewnego czasu te instytucje, jako takie instytucje, które działają w jakimś miejscu od bardzo wielu lat, które mają stały budżet, które mają wielu pracowników na etatach, od wielu lat te instytucje starają się być również rodzajem centra, centrów kultury, starają się być również takimi miejscami, które wspierają różne działania związane ze sztuką i w ten sposób również działa nasz teatr, przyjmując te obowiązki, starając się z jednej strony animować, z drugiej strony wspierać, a z trzeciej strony korzystać czy uczyć się od organizacji pozarządowych. W ten sposób nasze działania, nasza współpraca z różnymi fundacjami, różnymi fundacjami działającymi na Pradze, ale przede wszystkim właśnie z Fundacją Strefa WolnoSłowa jest ważna. Myślę, że w niezwykły sposób działania tej fundacji wzbogacają nas. Strefa WolnoSłowa jest takim rodzajem łącznika, takim rodzajem katalizatora czy pasa transmisyjnego, który pozwala nam dotrzeć do, do wielu grup.